Takich miejsc w Polsce jest już niewiele. W Sochaczewie od 75 lat działa piekarnia od początku prowadzona przez tę samą rodzinę. Po dziadku i ojcu interes przejęła pani Wioletta, która w tym miejscu spędziła całe życie.
Gdzie reszta? Panielu! Dziewczynki, gdzie wszystkie jesteście?
One biją ten. Biją już na faforki jajka.
Dostaliśmy produkcję, więc musimy ustalić po kolei, co będziemy robić. Biobazar to tak jak każda środa.
No, dobrze.
Wtorek zamówienie Bioplanet, to drożdżówkę widziałam, już pani tam przygotowała, powinno nam starczyć.
Mhm. Już, już jest, już. Sernik zaraz rozlewamy.
Nie jest duże. I tu mamy jutro warszawskie sklepy. Ja się urodziłam w piekarni, bo piekarstwem zaczął zajmować się już mój pradziadek i dziadek w latach 40. I ja całe swoje życie spędzałam w piekarni i zostało tak, że zostałam w tej piekarni i z tą piekarnią.
Każdego roku uczniowie poznają tu tajniki mistrzowskiego fachu.
Zaczyna się karnawał, także chyba zaczniemy już robić faforki.
No.
Tu myślę, że Ola jest w trzeciej klasie, to Ola nam pokaże najwięcej. Dziewczynki tam na ciasto już przygotowały i pierwszej klasie pokażemy, jak wałkujemy, jak tniemy, zwijamy faforki.
No, zaraz zakryję. Dobrze?
Uczniowie szkoły gastronomicznej spędzają tu zwykle kilka miesięcy. Kto się sprawdzi, może w przyszłości liczyć na pracę.
No to jest z serem, czy tu z jabłuszkiem? Która jest, Wiesiu?
To z serem.
Z serem. Z serem moje ulubione bułki, ale troszkę za gorące, musimy przestudzić. Nie no, drożdżóweczka dziś luks, Wiesiu, zrobiona.
No. Bardzo dobre.
Bardzo dobre, ja też uważam, że dziś bardzo dobre. Wyrośnięte, pulchne.
No.
W naszym zakładzie pracujemy na starych recepturach, które przekazywał nam dziadek. Kiedy klient przychodzi z pochwałą naszego produktu, wielka jakaś taka satysfakcja z tego.